No bo to jest ważne, żeby ludzie nie mieli... Ja, przepraszam, pan uprawia chodziarstwo? Profesjonalnie? Chodziarstwo oficjalnie.
Twoje marzenia? Aspiracje?
Zostać piosenkarką.
Możemy usłyszeć nutkę? O mój Boże! Bez żadnej presji. A co tam?
Pokaż nam. No pokaż.
Przecież życie jest krótkie, nie?
Może tylko króciutko.
Dobrze.
Wyślij powroty do domu, ciało w rozsypce, tęsknię.
Ty, jak e, ci, jak te baby w pierwszych rzędach w kościele.
Dobra, to ale to, to Podchodzisz do dziewczyny i mówisz tak.
Ona się zainteresowała Zogaberem, dawaj.
Kurde, mogłoby być ciemno, proszę pani. Czy tam do... <laughs> Cicho, mówisz tak, podchodzisz, wiesz, mogłoby być ciemno.
Do milfa podchodzisz.
Ale w sumie lepiej, że jest jasno, a wiesz czemu? Cicho, cicho, wymyślałem jakiś tekst na podryw. Dobra, nie, nie, nie.
Nie drgnął. Nie drgnął. On nie drgnął.
Muszę coś zjeść i lecimy dalej. Piona mordo. I lecimy sobie tu dalej. Faster, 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 faster. Szybciej biegniemy? To szybciej? Dobra, dawaj, dawaj.
Sikałam w krzakach często, albo kiedyś w garażu podziemnym. Co? No, Co? Jak byłam mała, to się chodziłam, bo ja się bałam, że mama jak wrócę do domu, to będzie kazała mi zostać w domu. Wiesz, o co chodzi? A. I chodziłam i sikałam w garażu podziemnym w bloku.
Ale tak normalnie na parking?
No.
Stara.
Chyba tutaj muszę wyjechać. Kurwa. Zielony miałem do, do skrętu.
A miałem napierdala. Bo nikt suba nie dał jeszcze, kurwa, ogarnijcie się. A! A!
Ale musisz... Gdzie? Ja mam złapać po prostu?
O nie!
Ja pościel zmieniłam!
O, się nie zesraj się, kurwa, nie zesraj się.
Masz coś problem?
Tak, no ma problem chyba.
No i o co chodzi?
Nie, ja do kamery gadam, byku.
A, dobra.
Ja do kamery gadam, nie, nie, nie ja do kamery gadam, nie, nie do ciebie.
I nie ruszaj się, nie ruszaj się, misiek, proszę. Mów kiedy. O kur...
A, zróbcie kiss or slap! Tak, tak, tak! Kiss or slap!
Wiesz, że to będzie na TikToku. Dobra, wybierasz, no. Na TikToku to chyba będzie. Ale to... Ale w policzek ładnie, Kacper, się zachowaj. No kurwa.
Kiss, kiss! Czat! Co? Co? A, misiaki słodkie, Boże!
A, właśnie, wojanka miałem kupić. Zapom- teraz sobie przypomniałem, wojanka miałem kupić. Nie macie wojanków? No kurde, bez wojanków! Dobra, to chociaż setkę bym poprosił.
Jaką setkę?
Kolorową z lodówki. Pi... <laughs> To co pani ma taką pi... <laughs> Żółwik, dobra, bo, bo pani ma pompę ze mną. <laughs> No, jakąś taką w miarę smaczną, no. Soplica czy coś? <laughs> Ale pani... No. <laughs> Dobra, pani ma wspólny vibe.
Nie mogę wyrzucić tego.
Dobra, ja przytapiam i będę miał E Q.
Patka, bo cycki tobie wyjdą, a później laski się dziwią, że koleś myśli o seksie, jak tak się ubierają. Ja jestem normalnie ubrana, nie wiem, o co chodzi.
Hamujcie swoje popędy, kurwa.
O, ustawienie kamery, zobacz.
Okay.
Szybciutko, coś jest nie tak. Widzimy łapsko ukraińskie.
Jest. Jak kuka. O, jest bidon.
<laughs> Ale tu wody nie ma, eee, tu wody nie ma.
Jest bidon, cyk. no. Zaraz dostawa, trzeba będzie dzwonić. Człowieku.
Tylko żeby nie dygnął, tylko żeby nie dygnął, błagam, niech nie dyga, nie? To jest ta mina, to jest ta mina, nie? Nie, nie, to, to moja kuzynka, nie mogę. To moja kuzynka, nie mogę, niech nie dygnie, błagam.
Can you open this for me? Because I'm, I'm pretty drunk. Please, please, I beg you. You know, you're beautiful, thank you. Don't change, never.
dziewięćdziesiąt siedem.
Bye. Dobra, otworzyłem mi, dzięki.
sto złotych.
Ale walka widzę z piwkami. O, ale poszło!
Zostaw mikrofon, kurwa. A, kotki dwa, szare burę, obydwa. Mój malusi taki.
Wow! Dzień dobry. Dzień dobry, podwieźcie mi kawałek.
Dzień dobry, prowadzić piwo.
Dobra, idę stąd. Po, siemanko, trzymajcie się, cześć. Idę, pa.
Piona, kurwa, i lecimy sobie dalej. Co?
Oho.
Ja czasu. Chodź, ja czasu do kamery. Dawaj, no. Jabłcza sup!
Uwaga. To jest za dwieście pięćdziesiąt złotych pokój? Przecież jak na jakiejś kolonii, kurwa. W P R L-u. Ja p***ole.
Kiss or slap! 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 Kiss or A, no to slap! No to slap! Kiss or slap! O kurde! Dawaj!
Można z sentymentu streamować tu jeden dzień i pięć na boisku i nikt się nie obrazi, a tak się zarobi. Ale właśnie widzisz, to też mnie ciekawi. Właśnie zastanawiam się, w jaki sposób na przykład... Dlaczego... Właśnie, bo też zauważyłem pewną taką zależność. Dlaczego na przykład widzowie zaczęli się martwić o st- zarobki streamerów, którzy i tak za... Szczerze powiem wam tak. Streamerzy zarabiają za dużo. Ogólnie ludzie w internecie zarabiają nieproporcjonalne ilości pieniędzy do tego, co się robi. I... I to jest moje zdanie. I tu jest słowo klucz, nieproporcjonalne, bo to nie jest tak, że nie wykonujesz żadnej pracy, ale no po prostu ta ilość wykonanej pracy w porównaniu z zarobkami jest nieproporcjonalnie wielka.
Ale my nawet jeszcze nie jesteśmy parą. No dobra.
Julia, co ty robisz?
Patrz na to, stary.
O, mniej więcej widać? Ja mam oczywiście bokserki od taty. Najbezpieczniejsza, y, najbezpieczniejsza y, ten obrona. Ej, no jest mocne w sumie.
Wiarę nigdy chciałeś brać, gdy zabił to księżyca blask, gdy piękność i na zawsze cię pobiła. Kuchenne zeszło tonem twym, zdechła się i nie ma sił, gdy za ci wydarła halleluja! Alleluja, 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 alleluja.